Siemanko, to Danio Play Games, to jest e, pierwszy odcinek z serii Minecraft Challenge e, i po prostu będziemy w tym, w tych odcinkach robić Minecraftowe challenge, więc na przykład e, tam w określonym czasie trzeba zebrać ileś tam yy, oje, ileś rostu materiałów lub zab zabić ileś tam y, zwierząt, zrobić screeny tym zwierzętom, wiecie, o co chodzi chyba, nie? Y, no i dzisiaj zajmiemy się y, takim Minecraft Challenge y, The Cake. Po prostu musimy zrobić ciasto, nie? No i ja teraz wam pokażę ten, y, wszystko co zrobię, y, świat, żeby się nie potem nie mieli pretensji, że on wygenerował świat, no i tam wyszły lawy to i w ogóle, nie? No, to czekajcie na chwilę, bo ja muszę tu za chwilę ogarnąć ze stoperem, jak tutaj by zrobić, bo pierwszy raz tutaj. Okej, już mam tutaj mój stoper w, ten, w telefonie. Yy, jednak po prostu yy, nie będzie mi pikać czy coś, czy nie będzie jakiejś muzyki, jak yy, się skończy czas. Ja dzisiaj chcę zrobić dwadzieścia minut yy, na ciasto, bo to trzeba jeszcze zabić tego, żeby szybciej rosło ten, nie? Zabić szkieleta. Dobra, tutaj dajemy nazwę świata The Cake. Yy, więc co, co tutaj ten puste, puste. Robimy i tak. Mm, zwolne kody wyłącz, tak? Wyłącz. Nie daję tutaj wyłącz, dlatego że potem wiecie, co nie było. Dobra, gotowe, no i tak, przetrwanie oczywiście i stwórz nowy, nowy świat, what the fuck. I teraz będzie mi się długo regenerował świat, dlatego że tak mam coś ten yy... może widzimy się za chwilę, nie wiem, tutaj długo będziemy się regenerować. Okej, już jestem bardzo długo, mi się naprawdę yy, ten świat yy, regenerował. Dobra, i co? Yy, dobra, to chyba czas mo- ten, można zacząć, nie? trzy, dwa, jeden, start! I teraz wam się pokazał właśnie yy, stoper. Okej, okej, okej. Teraz muszę na skórki tutaj yy, dać jajko. I please jajo, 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 jajo. Właśnie tak coś robił, właśnie też yy, odpowiedź dla Minecraft Low. Yy, ale ja to zrobię po prostu tak, ten, nie? Ja, ale ja nigdy jeszcze nie robiłem challenge, więc może mi się nie uda, naprawdę. Mm, dobra. Mm, o kurde. Widzicie, jak mi ścina? No nie, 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 e, zróbmy tak. E, drewno zróbmy. Drewno tak. Dlatego, że... Mm, Dlatego, że... Mm, żeby zrobić patyki i od razu żeliwo, tak? A, kurde, no i świetnie. Żelazo oczywiście. To mówię jak bluff. Mm. Okej, czas kopać. Yy, ale dużo achievementów. No i właśnie problem będzie z tym. Mm, z kurami. Okej, zrobimy sobie jeszcze te yy, mieczyk. Dlatego, że potem mogą nas, wiecie, atakować jakieś potworki. I będzie słabo. Zrobiłem tak jakby katar, bo dla, dlatego, że yy, coś na dworze lata i mi się tak właśnie... Dużo mam tych achievementów, takie, takie ten. Dobra, możemy pozbierać yy, crafting, bo na razie nie będzie nam potrzebny. Nie wiem, dlaczego mi działa miniapka. Nie działa, to nie działa. Lol. O, działa, dobra. Możemy pozbierać od razu... Kurde, jeden. Fuck, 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 fuck. Tam jest jakaś jaskinia, ale tutaj też była jaskinia. Kurde, ile dwie minuty. Jeszcze, dobra, dobra. Mm, dwadzieścia minut, dobra, może mi się uda, może, no nie wiem. Tu jakieś coś jest? Proszę żelazo, dajcie żelazo. Kurde, gravel głupi. Że kurki mi nie... Yy, i tego. Jaja, jaja nie złożyły. <laughs> O, coś tu... Gu. Gdzieś od dupie. <laughs> O, tutaj coś jest taka... O, w dupę jelenia. Kreperek. O ty w mordy, ile tu pająków, mój Jezus. Mój Mojżesie jeden. Oj, what the fuck? Co to? What the fuck? Kurde, jedna harda mam ustawiona, czy co? Ale kurde, jakieś... Jeszcze żeliwo. Nie, ja tutaj muszę dednąć ich. Uuu, pięknie, dzięki. Dzięki, creeperki. Co mam trzy jedzie jedzenia per... Okej. Trzy.
Trzy muszą być te. Nie, ja... Dlaczego ja się podjąłem tego wyzwania? Dlaczego? Sam się pytam. No i oczywiście zadajecie mi pytania. Jakie pytania? What the fuck, Danio? Co to jest? Chcę, może zrobimy taką dróżkę albo czy coś. Okej. Okay. Uff, dobra. No, ale gdzie ja idę? W jakiejś jaskinie w ogóle? Nie, ja chyba tego nie zrobię. Sorry, I just me, you, me. Ooo! Będziemy pięć. Jeszcze trzy, jeszcze jest, nice, nice. I możemy wychodzić od razu na powierzchnię, nie grzebiąc się tutaj w tym, w tych ruinach zamkowych. Nie! Lagi, no lagi, fucking dead, man, bitch. Mmm. Tamujcie tą lawę, czy tam wodę, nie wiem, co ja gadam już. Minecraft, kurde. Okej. O, lo, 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 lo. What the fuck? Czy mi to... Chyba najbardziej nie będzie odpowiadał. What the f... What the fuck? What the fuck? Chyba najbardziej będzie mi dawał wyzwania ten. To no i taki bardzo fajny widz. Bardzo go tam polubiłem, bo on taki ten. Bardzo dużą aktywność ma na kanale moim. W komentarzach, no bo on zawsze tak mi jakiś komentarz bardzo dobry da. I myślę, że to oglądasz, nie? Naprawdę dzięki tobie e, mój kanał stał się ogórkowy. What the fuck? Miska... What? Zielone ogórze! Nie rozwalaj się. The fuck? Jest to... Nie! Co to było? Kurde, sześć minut. Nie! Dawajcie mi jakieś te... Nie pozbierałem. The fuck this motherfucker.
Ciii. Dawajcie mi ziarenka, dawajcie mi ziarna, kurde. Uuu! Fuck this. Ziarenka! Jesteś ziarna teraz. Nice! Jedno. What the... Nie! Thank you very much. Ale potruło mnie. Oh fuck this shit. Dwa! Ja potrzebuję trzy. Nice! Chyba nam się to uda, chyba nam się to uda. Nie, tylko musimy gdzieś jakieś świny dostać i... Nie, dawaj to mięsko! Fuck that shit. Musimy też jajeczko jakieś, kurde. Pokrypłem w głos. Jajeczko jakieś też. Kurde. No nie. Siedem minut. Znaczy siedem minut już ten, nagrywam ten challenge. Dajcie mi to jajko. Jedno jajko. Coże? Nie, jeszcze mi tego... Jak dobrze, że jesteście i Kargon też. Reklamę zrobiłem. No jajko! Mm, mm, jajo. Please, z dupy. Już jest trzcina. Dalej. Nice, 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 nice. Trzcina, trzcina. Teraz to nie będzie naj, najgorszy problem z trzciną. Najgorszy problem. Okej. Okej. Dwa cukry. Okej. Mam tak.
Ile? Kurde, nie! W sumie, ale nie no. Nie. Jaja są najgorsze. Będę mógł teraz już yy, robić yy, piecyk, dlatego iż yy, żeby przypalić te i zrobić tej od tej, jaki i teraz. No nie! No i zginę. Czekajcie, na co mam zrobione? Normalnie jest po... Łatwy ja chcę. Kurde. Fuck. O, kurde, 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 kurde. Ku, ku. Dalej. Ku, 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 ku. Dawajcie mi te. Jajo, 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 dalej, dalej. Okej, możemy zrobić już jedno. Ale krówki, nie, nie zdążę. Koledzy i koleżanki. Kurde. No ja pierdzielę. Nie wiem, czy mogę tak ten... Hmm, nie będę tak robił, ale krowy. Nie, ja nie zdążę, kurde, ale nie można się jeszcze poddawać przecież. Albo można! What the fuck? Fuck! W dupę! Jakie gówno! Jesteśmy zgubieni teraz już. Jeszcze nie miałem dead pointów odpalonych tej. <laughs> Teraz to już naprawdę. Ja wczoraj jeszcze sobie takiego... Yy... Waypointa zrobić piecyk. Nie, no ale gówno. Nie pomyślałem, że nawet... Jajko teraz. <laughs> Ci też są tutaj dobry. Uuu, tamten szkielecik leży se, kurde. Ty to jesteś czwany liski. Ty mówisz, że moich tych, tych siedzisz to plecy, kurde. Wow, miecze, miecze, dawaj mój mieczyk. A ty spierdzielaj ode mnie. Kataszana dostaniesz w gębę i polecisz tej. <laughs> Dobra, co? Nie, pięć minutek. What the fuck?
Boże święty! Mój Walenty, ja tutaj się nie zajmuję jakimiś stworkami tej kurde, tylko robię jakieś te wyzwania, nie? I lecz teraz, teraz, kurde! Fuck yeah! Jeszcze złoty był jakiś tutaj napalony, kurde. Ja nie mogę. Ten to jest Rojber, kurde. Ten to jest tej Rojber. Ty to jesteś tej, ty ten mini butek. <laughs> Nie no. Zabieramy crafting i spadamy stąd. Nie wiem, co ja mam zrobić. Dobra. Myślę, że teraz ten nie mam uprawnień. Okej, to pa, pa, już koniec z tym pewnie, bo nie, zna nie znajdziemy. O! Dzięki! Ty jesteś naprawdę super, ej! Ty to jesteś mudzin! Tylko krówka. Krówka, jedna kurweczka, jakby tak się pojawiła z nienacka, to by było świetnie. Króweczki, króweczki. Mu, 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 mu. Dawajcie mi ty. Krowy jedni. Aaaa! Okej, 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 opanuj się. Nie. Nie, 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 nie. Okej, nie. Wow, no, bitch! Fuck yeah! Co to ma być? Kurde! Yeah! Nawet krowy nie ma. Piętnaście, pięć minut, kurde. Pięć minut. Słuchajcie, pięć minutek. Kurde, ja nie wiem, jak to zrobię. Dalej idziemy, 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 idziemy. Nie! I znowu ten zombie głupi. Ja nie mogę. Fuck. Nie! No nie, no ja tutaj koniec zadania chyba. Nie wiem, ja tutaj się... Nie, jak mnie goni jeszcze.
Nawet nie wiem, gdzie są te krowy. I jeszcze motykę powinienem zrobić tej. No i jeszcze zrobić szkieleta. Nie, ja tego nie zrobię. Kolesie. Cztery minuty. Myślę, że to będzie takie proste, ale myślę, że takie proste. Obudzi, obudzisz, pójdzie do szkoły i nagle ten... Mm, normalnie... Tak sobie, tak, i, i myślę, że jest wszystko okej, ale nie. Bo tu musi być jakiś szkielet, i którego musimy zabić, ubić. Proszę bardzo. Kości. No niby mamy kości, nie? Ale... Ale, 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 ale... Fuck, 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 fuck. No i na bagnach sobie nie spotkam tych krówek. O, nie spotkam, kurde. Warhunter trójkę, kurde, nie wiem, co to jest. No to sobie idziemy, chodź tu z bieczku. Jeszcze zjem tutaj, no i pójdź gdzieś tam. Mm. No i co teraz, no koleś? Jeszcze trochę, ale i tak nie ma żadnych tych na bagiennych terenach. No kurde. No nie, no nie, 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 nie. Kurde, akurat musiała być noc. Akurat nie musiało być krówek. Nie, no nie zdążymy, no niby jest czas duży, ale krówek jak nie ma, nie było i nie ma, to nie ma. Chyba krówki lepiej... No nie, jeszcze ten strzelec mnie zabije, no to polecę, kurde! Nie, nie, ja się już poddaję, dobra, nie. Może jeszcze nie, ten nie zatrzymujemy czasu, ale... Ja tam pójdę, no i jest pewnie koniec czasu, nie? Hmm. Jeszcze dwie minutki to akurat. I ten sobie jeszcze... No i kurde, no... Mm. Fuck, no i tam musimy przeprawić się przez to... No nie, no to jest Minecraft. To jest po prostu Minecraft.
I ci mnie jeszcze gonią, ty jaki render distance tego. Okej, okej, jeszcze tam. Jeszcze minutkę, jeszcze minutkę poczekamy. Na, pe na pewno, na pewno się wszystko zrobi. Nie ma problemu. Hmm, no to minutkę. A ci tam se pływają w tej wodzie. <laughs> Oni mnie napadają z każdej strony, no słuchajcie. O żeliwa! Co to ma być? Się mnie zabiją jeszcze. Jeszcze, jeszcze pięćdziesiąt razy, ty. Nawet nie mam już potrzebnego... Nie mam, ale... Akurat teraz słońce. Akurat teraz krówki. Znaczy nie krówki, tylko te owieczki. Okej, pięćdziesiąt cztery. Patrzę, żeby nie minął czasu. I trzy, dwa, jeden, stop! Stop czas, tak. No i to by było na tyle. Może trochę tutaj tych... Nie, nie. Patrzcie, ustawimy sobie. Jak, jak to powinno wszystko wyglądać, patrzcie. Tu powinno być ten, nie? Tu, nie? I tu by były te... Po prostu... Y, zboże z tych, z tych, nie? Z, na, z nasion i... Znaczy, nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze, nie, no kurde, tutaj by były te, te, niby to są nasiona, nie? Tak było. I do góry takie trzy te. I co jajko, no i to by było to, ale ja nie mam tego. Dlatego, iż nie można było znaleźć żadnej krówki. Myślę, że krówkę bardzo łatwo się da znaleźć. Ale jak widać, to się nie poszczęściło mi. No i w pierwszym challenge'u, challenge failed. No i, i tyle nam się udało zrobić. Dobra, żegnam się. Myślę, że to byłoby na tyle w tym odcinku. Na razie.